No, dzisiaj były małe wykopki. <clears throat> Chcieliśmy ogólnie wszystkie te ziemniaki dzisiaj wykopać, bo mówimy, one takie małe pipeczki, to nawet na obiad będzie ciężko ze dwa, ze trzy. Mówię, ale nie będę trzymał tych krzaków, bo one już w sumie większe te ziemniaki nie będą, bo jak kupowaliśmy, to one właśnie takie malutkie były, a wykopaliśmy trzy, osiem krzaków. No i na trzy obiady będzie. Tutaj sobie w tym miejsce zacznę chyba buraczki dosadzać. Nie wiem, zobaczymy. Coś na pewno trzeba z tą ziemią zrobić, bo no bo jeszcze sezonu dużo. A chciałem je Chciałem je sobie... Sucho jest jak wiór. Chciałem je wykopać, bo one już kwitły. Co niektóre. No ale jestem zadowolony. Z sześciu krzaków, no tutaj coś mi słabo rośnie, ale tutaj było bardzo mało ziemi na, nasypane. Mam nadzieję, że chociaż jakieś ze dwa, trzy ziemniaki będą. No ale jestem miło zaskoczony. No jednak się opłaca. W następnym roku chyba powiększymy te pole ziemniakowe. No i tak myślę, że tutaj może weźmiemy jeszcze słonecznik koło tego i jasia posadzimy. Niby te trzy siostry, że co dobrze na siebie działają. Zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, czy ziemniaki można rok po roku w tym samym miejscu sadzić, no ale jak sobie tutaj jeszcze poletko takie zrobię, no to będę przeskakiwał z roku na rok. Chyba że sobie jakąś taką grządkę zbiję. No i właśnie przy wykopywaniu tego, o jeszcze małe, widać jeszcze będą rosły, one wody potrzebują, nie pada u nas tutaj w ogóle w tej Anglii. Dzisiaj o, wiecznie, wiecznie, pochmurnie, a deszczu jak nie było, to i nie ma. Wod- też woda. Ziemia sucha jak wiór. Dobra. Ziemniaki z Tesco kupione. Dwa woreczki, nie pamiętam za ile. W woreczku było chyba dwieście pięćdziesiąt gram, a ziemniaków mamy tam dobre dwa kilo, jak nie więcej. Dobra, pozdrawiam, hej.